A dzień dobry, dzień dobry. Kto to tutaj przyszedł do mnie? Kto to do mnie przyszedł? Witam się z wami serdecznie w nowym vlogu. Tak, odpadły mi rzęsy, ale już tutaj mam, zaraz je przykleję. Ale najpierw pielęgnacja. Było szczotkowanie ciałka, balsamowanie. Teraz czas na buźkę. Teraz czas na buź-, buziaka. O, mam, szukałam wachlarza. Mamy godzinę ósmą dwadzieścia. Pospałam dzisiaj trochę. Obudziłam się tak po siódmej, ale sobie jeszcze poleżałam. Pokontemplowałam. <laughs> Jak to się mówi. A myślałam, że dzisiaj mój mąż będzie pracował, ale nie jest w domku. I słyszę, że tam na dole już rządzi. Zmywarkę opróżnia. Pewnie zaraz będzie robił śniadanie. No, jakie dzisiaj plany? Nie mam pojęcia. Dzisiaj jest piąty lipiec. Yy, dzisiaj mamy taką rocznicę, można powiedzieć. No tych rocznic trochę jest u nas. Yy, piątego lipca dwadzieścia jeden lat temu yy, poznaliśmy się z moim mężem, także no piękna data, piękny wiek, dwadzieścia jeden lat razem. Kiedy to zleciało? <laughs> To ja nie wiem. Ale zleciało. Zleciało i trwa. I niech trwa. Witaminka C.
Hops. I... Mm. I co? I serum z kofeiną pod oczka. Może dzisiaj udam się do tego Rossmanna, bo nam się te pasty kończą do zębów. Bo nie byłam ostatnio. Także może, może. Nie mam pomysłu na obiad. Może grilla by zrobił, dawno nie było. Dawno nie było. Mm-hmm. Co teraz? Kremik pod oczy. Ten od Lirene. Folacin, tak się nazywa. Muszę sobie jeszcze na Allegro zamówić krem do biustu, bo też mi się skończył z Eveline, a ja go od lat używam. To jest mój ulubieniec wielo, wieloletni. I jakby nie znalazłam żadnego innego godnego zamiennika. Więc jak mi się kończy, to zawsze zamawiam. Fifi dzisiaj śpi, mówi cały tydzień, mówi w wakacje musiał wstawać jak do szkoły, więc on dzisiaj będzie chrapał. No i niech śpi, dziecina niech odsypia. Bo może dzisiaj... No zresztą zobaczymy, co tam. Co tam w ciągu dnia. Może jakieś rowery. Chociaż nie wiem, czy jestem kręgosłupem i kolanami. Dam radę. Oj, życie, życie. Mm. Co teraz? Teraz rzęski. Muszę przykleić. Kończy mi się też ten klej już bondingowy, ale zamówiłam kolejny. Tylko no muszę poczekać. Muszę poczekać na niego. Okidoki. I przyklejamy.
Tak się wzięły i odkleiły w nocy, no. O, przy okazji. Ten też się odkleja. Ajajaj. No, ten klej coś ostatnio mi nie trzyma. Pewnie dlatego, że się już kończy. Może gdzieś, wiecie, zwietrzał czy co? Jakie inne turbulencje mu przeszkadzają? Nie wiem. Możliwe. Całkiem możliwe. No dobra. Hyc. Ty też? O nie, tego już nie zniesę. Mm. Całe oko będę doklejać. No ale cóż, jak mus to mus. Hopsa. No, chodź ty i ty. I ty, i ty, i ty, chodź. I ty, i ty, i tamten. O. Cyk. Mhm. Nie ma jak sobie do oka klej wsadzić. I rzęsę z klejem wyjąć. Dobra. Mamy to. To mi się tak sobie podoba. O, teraz się dwie odkleiły. Super. To musi zostać tak. Już niestety. Z tej strony jest taka bardziej spiczasta ta rzęsa. Nie. Co ci jest kleju? Nie wierzę. Aż nie wierzę. Czy to taki mocny klej jest? Że co mu się wydarzyło? Dobra, to ja ci odkleję od siebie. Rzęsy od rzęsy. Udało się. Dobra, to jeszcze raz. Jeszcze raz.
Serio, to już ostatnie podrygi tego kleju. Szkoda, bo fajny. Hmm? Dobra, na tą drugą nałożę mój Essence. Już nie będę się bawić z tym bondingowym, bo on naprawdę... Aha! To by było na tyle przy otwartym oknie. Nie podoba mi się to. Nic. Wzięłam nową rzęsę. O! Teraz tak. Teraz jest lepiej.
O. No, teraz jest praktycznie równiutko. Okidoki. I co my mamy? Mm. Mamy nałożony, yy, nałożoną pielęgnację. Robić makijaż czy nie? Czy może później przejdę na live? Dawno nie było live'a. Więc może na live. Tak, teraz oczka są prawie równe. Dobra, wiecie co? Nie będę na razie się makijażować. Pochowam te podkłady, które używałam na mojej, które chciałam użyć na mojej przyjaciółce, ale były za, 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 wiadomo, za ciemne. Opsa. Schowamy maszynę do szycia. Kredeczki do brwi. Więc, więc gąbeczki muszę umyć. Tak. Troszkę tu ogarniemy. O. Teraz krzywo stoicie. <laughs> Krzywo stoicie, no ale już trudno. Rzęski też schowamy. Hmm. To do denka. O, i czyściutka. Przygotowany, mm, przygotowany tutaj plan działania, jak przyjdzie przyjaciółka. Więc chodzę na dół, na wodę mm, z witaminką C. Na leki jeden, drugi, piąte, dziesiąte. No i jeszcze raz witam się z Wami w nowym vlogu, taki totalnie slow motion <laughs> poranek. No ale o, widzę, że lustro muszę jeszcze umyć, także lustro jeszcze muszę przetrzeć. Miłego oglądania.
Jak tam moje pomidorki? Trzeba je podlać. Wszystkie dzieciaczki podlane. Później jeszcze wejdę, je pozapylam. No. Żółwik już na dworku. Tak, już sobie coś tam konsumuje. A ja sobie usiądę. Pociąg jedzie. Sobie usiądę i wypiję pokrzywę. Zrobiłam sobie pokrzywę. No. Dobrze jest, dobrze.
Dobra ta trawa? Koza? Dobra ta trawa? Halo? Ha? Jest godzina czternasta, dochodzi, siedzimy sobie z Filipkiem na ogródeczku, Fifi na leżaczku, czyta komiks. Ja siedzę sobie na krzesełku, mąż pojechał na zakupy spożywcze, więc zaraz będziemy kręcić jakiegoś hola. O szesnastej ma przyjść przyjaciółka, żeby ją pomalować. No i co do naszego planu, słuchajcie, sama nie wiem, co to będzie, bo zaczęliśmy rozkładać ten basen, który dostaliśmy w prezencie. No wiecie, to był używany basenik i chyba, yy, chyba przecieka. A już była taka euforia i szczęście, nie? No, biednemu to wiatr w oczy zawsze. No i nie wiem. Zobacz, syneczku, czy tam się już dużo wody nalało. No, także tak. Póki co nalaliśmy wody sobie do naszego takiego fajnego materaca z Action, tego, którego kupiłam. Widziałam, że on jest wiralem na Instagramie w ogóle. Ale słońce zaszło, słuchajcie. No i no pod górę dzisiaj, pod górę z tym opalaniem, kąpielami wodnymi i tak dalej. Kąpielami wodnymi? Kąpielami, po prostu. No, także tak sobie. Dobra. Siedzimy, odpoczywamy, czekamy na tatę. Deszczu kropli.
Ale ładne światło. No proszę, proszę. Chciałam spojrzeć na zegarek. Zegarek w łazience. dwudziesta pierwsza piętnaście. Czas na
A mama, zostawiłem komiks na dworze.
pielęgnację. Co, kochany? No to ubierz się i leć. Bluza, buty i go. Przecież ciepło jest. A nie może zostać? Przecież nie będzie padać. Hmm?
Ale powiedział, że ja go zostawiłem na leżaku, jak podlewałem, to on się zmoczył.
A, no to idź przy...
Wysychał.
No to idź przynieś.
A w domu może szybciej wyschnie.
Nie, on już na dworze wysechł z pięć razy. A my byliśmy jeszcze na rybkach. Ja złowiłam jedną, Fifi jedną, a dwie mąż. Takie wiecie, półtorej godzinki. Ale to są ryby. To nie to, co tam, jak byliśmy na wakacjach. Te są dużo większe nad tym naszym jeziorem. Jakieś takie okonie, płotki, ale takie giganty. Muszę kupić mężowi w prezencie mm, awagę taką wędkarską, żeby wiedział, jaką rybę złowił. Także dzień nam minął. Szybciutko na obiad robiłam e, panierowane kotlety z piersi kurczaka. E, ja jadłam bez panierki. E, do tego młode ziemniaki. Sałata z jogurtem. Dobre było. Sałata z ogrodu oczywiście. Najlepsza, chrupiąca, pyszna. Muszę dosiać właśnie jeszcze sałaty na kolejne zbiory. I szczypiorek koniecznie. Muszę kupić cebulki i dosadzić. Bo szczypiorku nam brakuje.
Także taka sobota wieczorem. No.
Coś pokazać, tak, jest coś takiego, taka gra.
No. No, możemy zagrać może. Ale ty już powinieneś wrócić z tego dworu, widzisz? Smyku. My kupiliśmy sobie z mężem na wieczór włoskie winko. Dawno, dawno nie piliśmy. Nie mieliśmy takiego wieczoru w ogóle e, dla siebie. Już z winem to już w ogóle. E, więc wypijemy sobie po lampce. Tam przygotowałam e, serki, winogrono i wędlinkę. Pasowałyby jeszcze pistacje, ale już, już starczy. <laughs> Także będziemy zajadać. Pewnie sobie coś łączymy, jakiś film. Może film, może rancho. Zobaczymy. No, a ja dzisiaj jeszcze o szesnastej była moja przyjaciółka, żeby ją pomalować. I dzisiaj poszłyśmy w róż jednak. Ona mówi, że źle się czuła tutaj z tym mm, e, rozświetlonym błyskiem kącikiem, więc dzisiaj rozświetlałyśmy kącik matem. E, wykonturowałam jej mm, brązem. Takie kocie oko wyciągnęłam. Na środek powieki nałożyłam e, takie z, różowe złotko e, od Maksyneczki z paletki. Właśnie to. Mm, kreskę zrobiłam tym brązem. On tak trochę idzie e, w taki burgund. Wiecie, ona ma piękną niebieską tęczówkę oka, wręcz lazurową, więc ten róż, burgund wyglądały u niej zjawiskowo. No bardzo jej się podobało. Mocniej wykonturowałam jej buzię, dlatego że no, szli jednak na imprezę, wiecie, jakieś zdjęcia, e, sztuczne światła i tak dalej. Więc no, ale była mega zadowolona i zrobiłyśmy makijaż w czterdzieści pięć minut. Rewelacja. Także super. No i mówi, że była kiedyś dwa razy na makijażach u takich profesjonalistek i mówi, że żadna z nich nie zrobiła jej takiego makijażu jak ja. Także no, super. Cieszę się, że spełniłam jej oczekiwania, bo to o to najbardziej chodziło. Ona była bardzo, bardzo zadowolona, także to dla mnie najważniejsze. A my się już w takim razie będziemy żegnać. Dziękuję Wam za dziś. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie. Ściskam, całuję. Do następnego. Pa, pa.